W dzisiejszy wrześniowy wieczór na kwaterach wojennych cmentarza parafialnego w Szydłowcu, wspominając bolesne rocznice zdradliwej napaści Niemiec hitlerowskich i Związku Sowieckiego na Polskę w 1939 roku, stajemy wraz z mieszkańcami powiatu szydłowieckiego nad mogiłami bohaterskich żołnierzy polskich, którzy czynem swym, ofiarą swego życia, nieugiętą wolą walki dali świadectwo umiłowania wolności i niepodległości ojczyzny. W tym szczególnym dniu naszego spotkania wzywam Was, żołnierze Wojska Polskiego, Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariusze Polskiej Straży Granicznej i Policji Państwowej, osoby cywilne poległe w walce albo zamordowane przez okupanta oraz ofiary zbrodni komunistycznych. Stańcie do apelu! Was wzywam, żołnierze wszystkich stopni, którzy pełniąc bohatersko zaszczytną służbę ojczyźnie, polegli w boju lub zginęli w obozach, więzieniach hitlerowskich i sowieckich. Z tego historycznego miejsca wzywam was, synowie i córki ziemi szydłowieckiej, którzy toczyliście śmiertelną walkę o wolność narodu, o godność i honor ojczyzny. Was wzywam, żołnierze odrodzonej po 120 latach niewoli Rzeczypospolitej, którzyście stojąc w sierpniu 1920 roku u wrót Warszawy odparli wroga i ofiarą krwi własnej ochraniali ojczyznę od sowieckiego panowania. Stańcie do apelu! Wzywam was, żołnierze wszystkich formacji bojowych, którzy zginęli na froncie walki o Polskę, broniąc ojczyzny przed hitlerowskim i sowieckim okupantem. Was wzywam, żołnierze Armii Prusy, Armii Pomorze, Poznań, Modlin, Łódź, Warszawa, Kraków Karpaty, samodzielnych grup operacyjnych, Narew i Polesie. Wzywam was, żołnierze, marynarze, lotnicy, harcerze, którzy atakowani z dwóch stron prowadziliście walki w tragicznym wrześniu 1939 roku.
Wzywam was, bohaterscy obrońcy Westerplatte, Helu, Wizny, Węgierskiej Górki, Mokrej, Poczty Gdańskiej, którzyście przyjęli na siebie pierwszy atak wroga i daliście swym czynem przykład męstwa i odwagi w obronie ojczyzny. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam was wszystkich, rozstrzelanych i zamęczonych z rąk Gestapo i NKWD w latach 1939-1945. Was, spalonych w krematoriach hitlerowskich obozów koncentracyjnych i nieposiadających swoich grobów, poległych w straszliwych cierpieniach, zamęczonych w głodowych bunkrach śmierci, zagazowanych cyklonem i spalinami. Wzywam tych, których ciała nie spoczęły na żadnych cmentarzu, lecz niby straszliwa skarga popłynęły ku niebu w czarnych smugach krematoryjnych kominów. Wołam tych, którzy padli ofiarą bestialskich i masowych zbrodni Holokaustu, żydowskich mieszkańców Szydłowca i okolic, wymordowanych w Oświęcimiu, Majdanku, Treblince i wszystkich innych miejscach hitlerowskich kaźni. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam was, bohaterscy żołnierze, dowódcy oddziałów partyzanckich Armii Krajowej, Armii Ludowej, Batalionów Chłopskich, Narodowych Sił Zbrojnych i innych ugrupowań partyzanckich, którzyście oddali życie za wolność ojczyzny. Wzywam was, żołnierze tułacze z polskich sił zbrojnych na zachodzie i wschodzie, którzyście zmierzając do Polski na obcej ziemi gromili wroga. Wzywam was, żołnierze pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, bohaterów walk spod Narwiku, Tobruku, Lenino, Monte Cassino, Przyczółka Warecko-Magnuszewskiego, spod Chambois i Falaise, Arnhem, Wału Pomorskiego, spod Kołobrzega i Berlina. Wzywam was, dzieci polskie, harcerze i nauczyciele, bezbronne ofiary okupacji hitlerowskiej, mordowane w obozach, akcjach pacyfikacyjnych, masowo wymierających z zimna i głodu. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam was, obrońcy, żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza, którzy w składzie 163 i 165 Pułku Piechoty Rezerwowej z 36. Dywizji Piechoty polegli pod Piłą, Kazanowem, Antoniowem i Barakiem. Wzywam was, bohaterscy dowódcy bitwy pod Barakiem. Pułkowniku Nakoniecznikow-Klukowski, pułkowniku Gromadzki, majorze Andrychowski, kapitanie Pruski, rotmistrzu Ryczko. Wzywam ciebie, kapralu Adolfie Misztalu, żołnierzu 10. Pułku Artylerii Lekkiej, który zginął w obronie ojczyzny we wrześniu 1939 roku. Wzywam was, plutonowy Józefie Dobiaszu i kapralu Wincenty Sochacki, żołnierzy września 1939 roku, jeńców sowieckich łagrów, żołnierzy 3. Dywizji Strzelców Karpackich i 5. Kresowej Dywizji Piechoty, uczestników bitwy o Monte Cassino. Wzywam was, żołnierze partyzanckiego 3. Batalionu 72. Pułku AK pod odwodu Szydłowiec. Wzywam ciebie, ich dowódco, majorze Krzysztofie Hoffmanie, Cyprianie, honorowy obywatelu miasta Szydłowca. Wzywam ciebie, poruczniku Stanisławie Szmoński, żołnierzu 1920 roku i kampanii wrześniowej 1939, nauczycielu Szkoły Powszechnej w Szydłowcu, zamordowany w Katyniu. Wzywam ciebie, pułkowniku Juliuszu Zygmuncie Skorupka-Padlewski, żołnierzu 1920 roku i kampanii wrześniowej, zamordowany w Katyniu. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięć!
Wołam was, porucznika Lesława Dworaka, Borutę i podchorążego Tadeusza Barszcza, Pioruna, którzy w czasach pogardy i zakłamania, w czas stalinowskiej nocy, zadbali o upamiętnieniu na tym cmentarzu poległych żołnierzy września i kolegów z AK. Was wzywam, pochodzący z szydłowieckiej ziemi żołnierze, partyzanci i członkowie ruchu oporu.
Więźniowie hitlerowskich obozów śmierci i stalinowskich katowni, którzy złożyliście najwyższą ofiarę za wolność i niepodległość ojczyzny. Was wzywam, żołnierzy partyzantki antykomunistycznej, Ryszarda Szelocha, pseudonim Kruk, i Stanisława Stefańskiego, pseudonim Sowa. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Los wojenny rozproszył żołnierzy polskich po lądach i morzach świata. Mogiły najlepszych synów ojczyzny znaczą szlaki polskich wędrówek, walki i czynów bohaterskich w krajach zachodu i wschodu, północy i południa. Ale serca ich na zawsze pozostaną w ojczyźnie, tu, gdzie ich dom. Niech na zawsze w pamięci narodu polskiego pozostaną imiona i dzieła tych, którzy w walce o słuszną sprawę niepodległości Polski oddali swe życie po to, byśmy mogli żyć w wolnej i niepodległej ojczyźnie Rzeczypospolitej Polskiej. Niech nad ich grobami szumi wiatr Mazurka Dąbrowskiego. Pamiętajcie o tragedii tamtych dni. Nigdy nie zapominajcie o tych, co polegli za ojczyznę. Módlcie się za nich. Naród, który traci pamięć o tym, co było, traci swoją tożsamość. Ojczyzna to wielki, zbiorowy, solidarny obowiązek. To ziemia i groby, a wolność krzyżami się mierzy. Was wzywam, weterani polskich formacji granicznych, Antoni Stawski i Józefie Kopytek, walczących pod Kazanowem i Barakiem, Stanisławie Tułecki, walczący w Polsce i we Francji, Bronisławie Terlecki, artylerzysto z brygady KOP Podole, Mirosławie Rubasie, synu zamordowanego zdradziecko podoficera KOP Jana Rubasa, którzy do ostatnich dni swojego życia zabiegaliście o przywrócenie w pamięci narodowej wielkiego heroizmu formacji granicznych II RP, Korpusu Ochrony Pogranicza i Straży Granicznej. Wasze imiona zapisały się w historię naszej szydłowieckiej ziemi i zespołu szkół imienia Korpusu Ochrony Pogranicza. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Chwała bohaterom!
Cześć i chwała!
Pododdział baczność! Na ramię broń! Do nogi broń! Pododdział krok! Do straży honorowej trzeba! Ładuj! Stanął! Hop! Stanął! Hop! Stanął! Hop! Pododdział krok! Pododdział baczność!